System opieki zdrowotnej ma obecnie na utrzymaniu dwa narody i to jest sytuacja patologiczna i to jest sytuacja, ale mamy na całym Podkarpaciu i w Polsce Wschodniej olbrzymi problem z turystyką medyczną.
Z czego jeden płaci więcej podatków niż wykorzystuje. Mhm.
I to nie jest tak, że te osoby płacą i zostawiają tutaj w Polsce podatki, tylko
Ja mówię o bezwzględnych ilościach wpływów.
O całościowych. Mhm.
się, no dobrze, bezwzględne tak, ale to nie jest wytłumaczenie i to nie powinien być argument do przyzwolenia, że
Czyli to nie ma znaczenia, co pani mówi. Czyli jednak zyskujemy na tym.
Zaraz oddam pani głos. Za chwileczkę Marta Stożek.
ale
Ilu lekarzy tej narodowości pracuje już w naszym systemie?
w jaki sposób zyskujemy?
No jak tej płaci podatki?
No ci, co płacą, to oczywiście
Netto zyskujemy.
Nie jednocześnie.
ci, co płacą, to korzystają, natomiast ci, co nie płacą składki, no to ja przepraszam bardzo, na jakiej oni podstawie przyjeżdżają do Polski i z tych świadczeń najbardziej tych kosztownych, czyli onkologicznych, chirurgicznych, zabiegowych korzystają?
Pani Anna Świergocka kończy wypowiedź.
To nie jest normalna sytuacja. Państwo, ja mam wrażenie, że nie potrafi znaleźć pieniędzy na ten moment takiego głębokiego kryzysu w służbie zdrowia.